Jeśli słyszycie taką piękną pieśń, to znaczy, że gdzieś w okolicy macie drozda śpiewaka. Drozdy śpiewają przeważnie na wierzchołkach drzew. Przylatują już w marcu i od razu zaczynają swoją pieśń. Przed sezonem lęgowym i na samym jego początku samiec bardzo długo i wytrwale śpiewa. Zaczyna swoją pieśń wcześnie rano i potrafi śpiewać w zasadzie do późnych godzin nocnych. Taki właśnie głos wydaje zaniepokojony drozd. Jeżeli usłyszycie taki głos, to może to świadczyć o tym, że w pobliżu jest gniazdo drozda. A głosem próbuję odwrócić waszą uwagę od gniazda. Samo gniazdo nie ma żadnej wyściółki wewnątrz. Pisklęta lęgną się na jak gdyby betonowej podłodze. Drozdy swoje gniazda budują w gęstych zaroślach lub dolnych partiach niskich drzew. Łatwo je rozpoznać po charakterystycznej budowie. Z zewnątrz warstwa jest spleciona z gałązek, suchych łodyg i traw, a wnętrze jest wylepione mieszaniną suchych liści próchna drzewnego mułu scementowane śliną, tworząc wewnątrz gładką powierzchnię. Od kwietnia do lipca samica składa 4 do 5 niebiesko-zielonych, czarno nakrapianych jaj i wysiaduje je przez około 2 tygodnie. Drozdy mogą wyprowadzać nawet do 3 lęgów w roku. Po 2 tygodniach wysiadywania wykluwają się młode drozdy. Wtedy rozpoczyna się intensywny okres karmienia, który trwa ponad miesiąc. Przez pierwsze 2 tygodnie młode drozdy znajdują się w gnieździe. Później opuszczają gniazdo jako młode podloty, zostają jeszcze przez około 3 tygodnie pod opieką rodziców. Rodzice przynoszą do gniazda dużą ilość małych bezkręgowców, głównie dżownic i innych larw.
W zimne dni młode pisklęta są ogrzewane przez rodziców. Młode rosną bardzo szybko. Ciekawostką jest to, że dorosłe drozdy zjadają odchody swoich piskląt. Dzieje się tak, dlatego że gniazdo jest bardzo narażone na atak. Jest otwarte i umiejscowione dosyć nisko. Drozdy, zjadając odchody piskląt, maskują położenie gniazda. Nie wynoszą ich tak jak na przykład szpaki poza gniazdo, lecz całkowicie połykają. Pisklęta w gnieździe zachowują się bardzo cichutko. Nawet widząc rodziców, dopóki rodzic nie da sygnału, nie wyda z siebie określonego dźwięku, pisklęta pozostają cicho i nie domagają się jedzenia, pomimo iż mają już otwarte oczy. Młode sygnalizują chęć defekacji poprzez potrząsanie kuprem. Unoszą kuper i potrząsają nim na boki. Po przyniesieniu porcji jedzenia, porcji robaków, dorosły drozd pozostaje jeszcze przez chwilę przy gnieździe, czekając na ewentualny sygnał od młodych o chęci załatwienia swoich potrzeb. Młode drozdy karmione intensywnie rosną bardzo szybko. Po niespełna 2 tygodniach gniazdo jest już dla nich zbyt ciasne. Z trudem mieszczą się tam wszystkie pisklęta, które w zasadzie są już podlotami. Po około 2 tygodniach pisklęta opuszczają gniazdo. Są w jego pobliżu, gdzieś w poszyciu, na niedużej wysokości, na gałęziach. I dalej pozostają pod opieką rodziców. Drozd śpiewak opanował również do perfekcji sposób zjadania ślimaków. To znaczy ptak ten rozbija muszle ślimaków o kamień, wyciąga ślimak z muszli, ociera go o podłoże i później zjada w całości.
Jeśli więc podczas spaceru natkniecie się na takie skupisko rozbitych muszelek, które przypominają odpryski od farby, będzie to świadczyć o obecności drozda śpiewaka. Takie miejsce jest również wartościowe dla innych ptaków, zwłaszcza samic innych gatunków, gdyż połykając one te rozbite muszelki, wzbogacają swój organizm o pierwiastki takie jak wapń, potrzebny zwłaszcza przed lęgiem do wytworzenia skorupki jajka. Po opuszczeniu gniazda młode podloty są jeszcze pod opieką rodziców przez około 3 tygodnie. Teraz widzimy takiego malucha, który siedzi nieruchomo na gałęzi na wysokości około 1,5 metra nad ziemią i spokojnie czeka, nie wydając żadnych dźwięków, aż przylecą rodzice.